Dzień dobry, Martyna Milion. Nie zadałaś żadnego pytania, dlatego zrobimy rozkład ogólny. Pytam się mojej duszy i Twojej o wskazówki dla Ciebie w tym rozkładzie Tarota Akaszy. Podstawa piramidy opowie nam o Twojej przeszłości, być może nawet poprzednich wcieleniach, a mają one istotny wpływ na Twoją teraźniejszość. Królowa Róż, Królowa Miłości. Taką kartą rozpoczynamy fabułę Twojego rozkładu, a za nią Król Miłości. Król Miłości podąża za Królową Miłości. A obok króla po prawej stronie jest Królowa Sił, odwrócona. Królowa Sił to jest bardzo silna kobieta. Zdolność kreacji rzeczywistości, utrzymywania wszystkiego w ryzach, w harmonii, ale ten król jest pomiędzy jedną i drugą królową. Król idzie za swoją królową miłości. Królowa sił zostaje sama. I to powoduje problemy. To jest mentalne więzienie, więzienie umysłu, więzienie przekonań, różnych zachowań. Umysł zamyka ciebie w takim więzieniu, z którego można wyjść w każdej chwili, ale to jest więzienie samego siebie. Powodem do tego uwięzienia siebie jest właśnie ta sytuacja. A ta sytuacja w podstawie piramidy, ta sytuacja z przeszłości, patrząc na teraźniejszość, to była karma. To była karma, doszło do uwolnienia się od tej karmy. Czyli w poprzednim życiu, w poprzednich gdzieś tam wcieleniach była gdzieś sytuacja odwrotna, że to ty byłaś na miejscu tego króla. Tym razem ty obserwowałaś króla, który idzie za swoją królową, ale nie za tobą. Ale ta sytuacja doprowadziła do uwolnienia, do wyrównania rachunków. Rozpoczynasz czystą kartę historii i ona rozpocznie się dokładnie w sercu piramidy, w środkowej karcie. I to jest Hilarion. To jest wzniesiony mistrz, on odpowiada za wiedzę, ale taką skrupulatną, z podejściem akademickim, szczegółowym. To jest każdy rodzaj nauki, także medium, także kontakty z duchami, wszystkie możliwe nauki, te oficjalne, nieoficjalne, ale wszystko jest przeprowadzane razem z badaniami, dowodami i to są Twoje talenty, to są Twoje możliwości, by zajmować się nauką.
i każdą gałęzią życia związaną właśnie z badaniami. Jest tutaj odwrócona karta refleksji, czyli jakieś niepokoje, blokada emocji na górze, ta tafla wody na niebie. Jest jakiś niepokój, ale na szczycie piramidy masz Archanioła Gabriela. To jest Twój opiekun, mistrz komunikacji. Ona będzie Tobie potrzebna. Jeżeli ta karta, karta już delikatnej przyszłości, miałaby oznaczać jakiś Twój lęk przed tym, czy Ty zdołasz osiągnąć tutaj sukces, czy będziesz w stanie przekazać swoją wiedzę, to będziesz w stanie, ponieważ Archanioł Gabriel to są możliwości komunikowania się z innymi, przekazywania tej wiedzy, tłumaczenia, wyjaśniania. Inni będą doskonale rozumieć to, co osiągniesz, Twoje przekazy. Więc w tu i teraz jesteś już oczyszczona od przeszłej karmy. Masz możliwości, by zajmować się nauką, każdą jej postacią i przekazywać ją innym. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.